Zostaw to.
Hej.
Witamy, witamy. <laughs> Złapałem ją. <laughs> Dzisiaj kolejny piękny, gorący dzień, także e, został nam lasek koło gospodarstwa.
No.
E, no połazimy, zobaczymy, może jakieś sreberko wyjdzie w końcu. Dawno nie było.
Może.
Także trzymajcie kciuki i do pierwszego fajnego dołka.
Także lecimy do pierwszego.
Co tam miałaś?
Plombę.
Ładną?
Nie, taka żelazna.
Żelazna.
No taka metalowa, no nie wiem. To jest aluminium, czy to jest żelazo. Zaczynam od plomby dzisiaj. Sławek leci już do auta, pewnie mu się pić chce. A co się stało? Nie działa?
Musiałem zostawić włączonego i się rozładował.
Rozładował ci się pinpointer. No niestety. A ja, słuchajcie, zaczynam od plomby żelaznej, metalowej, nie wiem. Takiej oto. Jako że to jest pierwszy fancik, a zawsze pierwsze fanty nagrywam, co by nie wyszło. Także mamy plombunię i słuchajcie, lecimy, lecimy. Oby było lepiej, nie?
O, się wrąbałem w gałęzie.
Żelazny, żelazna oprawka do okna. Do mini okna. Jak żelazna oprawka do mini okna. <laughs> Tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest klamra. Nie mam pojęcia, co to jest. Może do buta?
Może być klamra, wiesz, taka samoróba. Ale ja mam pierwszą monetkę. Tylko trzeba powyginany klaser na nią kupić. Się, się spaliła bida. E, chyba P R L. Tak mi się wydaje, może z dwadzieścia groszy. I patrzcie, jak płyciutko była, także paliło się tu.
Sławek już meldował monetkę, także nie jestem pierwsza, ale to nieważne. Ważne, że jest krągłość, zaraz Wam pokażę. A Sławek ryje, o patrzcie, tam jest. Coś tam, coś tam ryje. A ja mam, o proszę, pewnie fenolek, ale jest jakieś muchy tu latają, mówię Ci, masa, mówię Wam, masakra w tym lesie. Fu, nie, nie odczepią się ode mnie dzisiaj. Jedyneczka, tak jak przewidywałam, jedyneczka, chyba cesarstwo. Tak jest, cesarstwo. Także fajnie, jest pierwsza krągłość i lecimy dalej.
Kolejny sygnał. Ładny sygnał. I mamy mauzerka.
dziesiąty zero szósty S S S. Hm. Ola nie jedz pająków. Był powtórnie napełniany. Fachowo mówiąc elaborowany. Widać po tym paseczku. Także no, całkiem fajnej kondycji. Gdyby nie ta wgniota. No ale i tak wezmę sobie na półkę.
No i słuchajcie, znów coś mamy. Powiem Wam, że był tak cichutki dźwięk, że zastanawiałam się w ogóle, na panelu nie było nic widać. Zastanawiałam się, czy to w ogóle kopać, słuchajcie. I wykopałam. I słuchajcie, jest, jest krągłość. Proszę, strasznie pogięte, ale zaraz zobaczymy, co to jest. No te muchy mnie tutaj chyba dzisiaj wykończą, słuchajcie, masakra. To takie <laughs> małe, czarne musz-, muszki, masakra. Fenik. Tak, to jest prusaczek, słuchajcie, patrzcie. Widzicie? W strasznym stanie. Jest jedyneczka pruska. O, proszę. Ale zmolestowana masakrycznie. No cóż, ale lecimy dalej. Może faktycznie coś dzisiaj fajnego wyjdzie, także lecimy.
Ola coś nam nagrywa, także zaraz polecimy do niej. Ja się pochwalę maleńkim guziczkiem. No to lecimy do Oli.
Słuchajcie, lecimy dalej. Następny dołek. Następna monetka. Tylko tym razem, słuchajcie, z tego co tu już widać, to będzie perelka. Zaraz zobaczymy, kogo dzisiaj pozdrawimy. dwadzieścia groszy, jak już widać. I pozdrawiamy rocznik sześćdziesiąty piąty. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich z tego rocznika. I lecimy, słuchajcie, trzy monetki, każda inna, także jest dobrze. Lecimy dalej. Mamy czwartą monetkę już dzisiaj. Sławek tutaj marudzi, że on nic nie ma, tylko jedną monetkę. No ale cóż, tak bywa. A ja lecę dalej, słuchajcie. Proszę bardzo, jest i monetka, jest i krągłość. Szkoda, że nie sreberka tak wychodzą, tylko... Hmm. Czekajcie, ja troszeczkę to wyczyszczę. To jest na pewno fenol. To jest na pewno jeden fenik. Tym razem, słuchajcie, jest to Weimarek. Tutaj, o, troszeczkę ten przód jest trzydziesty czwarty, tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, jak widać. Weimar, datę widać ładnie. No jest to jedynka. Także mam cztery monetki i każda jest inna. Że nie jest źle, lecimy. Teraz jeszcze brakuje czterech sreberek i każde inne. I będzie git, nie? Także lecimy.
Mam sreberko, ale od śmietany.
Co wy na to? Gniazdo z przyczepy. Niestety, to nie żaden pocisk, ani nic niebezpiecznego. O, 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 o. Co tam? Monetka? Ja nie mogę, ja się zwalniam. No to lecimy do Oli.
Kolejna monetka, kolejny perelek z tego, co tutaj widzę. No ale jest. Sawek przed chwilą narzekał, że znalazł sreberko, ale ten... Ale ze śmietany. Ja mówię, w końcu nie powiedziałeś, jakie chcesz znaleźć, nie? Lepsze takie niż żadne. No, kolejne dwadzieścia, ojejku, kolejne, słuchajcie, dwadzieścia groszy. Zobaczymy tym razem, kogo pozdrowimy. Powiem wam, te muchy mnie tu wykończą normalnie. Nie dadzą, normalnie nie dadzą żyć. Dlatego też nie lubię chodzić po lasach. Tych much tutaj jest i robactwa strasznie. Hmm. Tutaj będzie, słuchajcie, z tego co tutaj tak prześwituje, to, fu, to jest siedemdziesiąty piąty. Więc pozdrawiamy serdecznie siedemdziesiąty piąty.
Ola wam właśnie pokazała monetkę. To wracamy do mnie, ja wam pokażę kolejny maleńki guziczek. Guziczek, już drugi taki mały, ale ten jest przynajmniej z, z, zdobiony. Ładny. Ładny i dosłownie obok, obok tego gniazda od przyczepy. O, jakiś duży drapieżnik. O, o, mam monetkę. Pryly. Pryly. Ale ładny sygnał był osiem osiem. A pozdrowimy siedem. Kurde, nie widać. Dokładnie siedemdziesiąty piąty rok. Pozdrowionka z fajnego lasku. I lecimy. No i lecimy do kolejnej dziury. Ja sobie klęknę.
Mam nadzieję, że jest to coś fajnego. Ta szczepionka. No to się pochwaliłem. No nic. Ja się poddaję. Ja się normalnie poddaję. Pół metra dziura. Sygnał ledwo słyszalny. Co ten dziad tam robił, powiedzcie mi. Wkładka topikowa. Masakra.
Mam, że dzisiaj jakoś te fanty nie zachwycają, ale trochę tych monetek jest, słuchajcie. Mam kolejną monetkę. Tutaj, o właśnie. Patrzcie. Nie wiem, co to jest jeszcze. Zaraz zobaczymy. O, prusaczek, słuchajcie. Jedynka była, teraz mamy w dużo ładniejszym stanie przynajmniej. O proszę, dwójeczka pruska. Patrzcie, jakie ładne. Dwa fenigi. Data jest tysiąc osiemset czterdzieści jeden, mennica A. Dwójeczka pruska. I proszę. Herb ładnie wszystko widać. Także nie ma co narzekać. Tylko sreberka brak. No ale cóż, bywa i tak. Lecimy dalej.
Naparsteczek. Szkoda, że zgnieciony.
Co?
Co tam, ile monetek?
Z sześć.
Ty jesteś niedobra, bijesz mi dzisiaj bezlitośnie.
No co, ty nic nie masz?
Naparstek teraz pognieciony.
Ja mam jedynkę prusaczka, teraz wykopałam dwójkę prusaczka.
O proszę, dwójki to już z rok nie było.
No widzisz.
Ładnej, no bo miałaś taką dwójkę, że tam nie było nic widać, no.
No ta jest taka w miarę, nie? Jedynka jest zajechana, ale dwójka jest fajna.
To super.
Guzik.
Guzik? Myślałem, że kurde, monetka.
Nie, sreberko, nie, aż tak dobrze nie może być. Ale jest guziczek.
O kurde, kompanijny.
Czekaj. Nie wiem, czy to jest dziewiątka, czy szóstka.
Dziewiątka.
Ale fajnie, takie, takie, ta, ta dziewiątka taka.
Tutaj masz kropeczkę, widzisz?
No, jest.
Kompanijny.
Fajne. Jezus, ja nie wiem, ciebie nie, te muchy nie denerwują? Bo mi nie dają spokoju.
Czy się, czy się myć?
No.
<laughs>
No.
Trzymaj. Piękne. No proszę, jak natargała. No kurde, ja mam puste pudełko.
No to gdzieś to pudełko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przepraszam, siedem monetek mam, guziczka i plombę.
Siedem monet.
No. Ja nie wiem, ja przyjechałam na wykopki, a nie na spacer.
A ja przyjechałem się zrelaksować.
<laughs> Chyba, że tak.
Relaksik.
Zakopiemy dziurę.
Dobra. Lecimy dalej.
Lecimy.
Chcesz to chodź zobaczyć, co wykopałem. Pff, albo lepiej nie przychodź. Pół metra. Aluminiowa pokrywka. Nie, jakaś stara. Ze słoika. Pół metra dziura. Takie szczęście moje dzisiaj. Albo po prostu mi się kumuluje, odkłada mi się szczęście. Jak dowalę, to tak z grubej rury. <laughs> Tak sobie to tłumaczę.
No i słuchajcie, dwa kroki i jest kolejny dołek. Słuchajcie, dosyć głęboki i kolejna monetka. Tutaj z tego co widzę będzie ciężko ze stanem. Obstawiam, że jest to jakiś Adolf, ale zaraz zobaczymy. Wiaterek się troszeczkę zerwał, więc zrobiło się tak całkiem przyjemniej. Chociaż muchy nie, nie dają nam spo-, nie dają mi spokoju dalej. Uparły się dzisiaj. A my zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. O proszę. Widzicie? Tak to wygląda, tak to wyszło. No, tak jak mówiłam, dziesięć fenigów, że jest to, ale albo Adolf, albo cesarstwo. Cesarstwo. Czyli pomyliłam się. Jest to cesarstwo. dziesięć fenigów, ale się palce wybrudziłam, że tak brzydko powiem. No ale cóż, takie uroki kopania.
Ola zaczynała od plomby. Ja chyba skończę plombą. Placek ołowiu jest. Czekajcie, wyczyszczę to szczoteczką. Kurde, to nawet plomba nie jest. Hm. Dramat dzisiaj. Tu zaczęliśmy, tu kończymy. Niestety. Co tu Ola ma za zabytki? Jakiś mocząc, jakieś pierdółka powpadały. Ja wykopałem wszystko. Całą resztę. Wszystko, coś, co się wszystko dało.
Się.
Co?
No, no, pokrzywą.
Oparzyłaś? Pokrzywą, będziesz zdrowsza. Cóż, ja dzisiaj dwadzieścia groszy prawdopodobnie spalone, dwadzieścia groszy z siedemdziesiątego piątego roku. Reszta same pierdoły. Ola pokopała, spuściła mi manto tak, że u, u. Kopałem każdy sygnał, wykopałem wszystko. Jest sucho, jest sucho, praktycznie
No, sygnały są tak cichutkie, takie masakra, naprawdę.
deszcz, deszcz nie padał nie wiem ile, także bardzo
Coś tam padało ostatnio, ale to tam mikro, nie?
no,
Musiał być naprawdę, jak musiałby coś polać porządnie, nie?
jest problem, problem z sygnałami i może być tak, że Ola po prostu ma inne ustawienia i jej wykrywacz po prostu te malutkie rzeczy widzi.
No. Nie tłumacz się, no.
Yy, no bo co? No bo ma więcej szczęścia, no jedno z dwóch, nie? No. O, słabo, słabo, nie popisałem się dzisiaj, no ale
No cóż, tak bywa.
jutro też pokopiemy, także pogoda mega. Trzymajcie się. Pozdrowionka i do następnego.
Pa, pa.